Kiedy 9 czerwca zaniepokojeni przyjaciele weszli do domu Travisa Alexandra, ich oczom ukazał się widok, którego nigdy nie zapomną. W ostatnich dniach Travis nie odbierał telefonów i nie pojawiał się na umówionym locie do Meksyku, co wzbudziło powszechny alarm. Grupa znajomych dostała się do środka domu przez garaż, używając kodu, który Travis im wcześniej powierzył. W środku panowała cisza. Przyjaciele przeszukali pomieszczenia i w łazience na piętrze dokonali makabrycznego odkrycia. Ciało Travisa leżało pod prysznicem w kałuży krwi. Scena zbrodni była wyjątkowo krwawa i brutalna. Ciało 30-letniego Travisa znajdowało się już w stanie częściowego rozkładu, co wskazywało, że zgon nastąpił kilka dni wcześniej. Ofiara doznała serii przerażających obrażeń. Travis został postrzelony w głowę właśnie z broni kaliber 25. Zadano mu 27 pchnięć nożem, a jego gardło zostało podcięte niemal od ucha do ucha. Silne przecięcie szyi niemal oddzieliło głowę od tułowia. Świadczyło to o niesłychanej furii sprawcy.